Czy można upiec rewelacyjnie miękki chleb, który będzie miał znacznie więcej białka niż zwykły? Można. Wystarczy do tego użyć twarogu bielucha. Na początku musimy go zmiksować z różnymi dodatkami. Wszystko macie w opisie. Przygotowujemy zaczyn według wskazówek pod wideo. Odstawiamy na piętnaście trzydzieści minut do wyrośnięcia. Foremki do chleba smarujemy masłem. Do zmiksowanego twarogu dodajemy mąkę, resztę mleka i wyrośnięty zaczyn. Miksujemy. Jak ciasto dobrze się połączy i będzie gładkie, odstawiamy do wyrastania na półtorej godziny. Możemy je teraz podzielić i uformować tak jak na filmie. Trochę rozciągamy, trochę składamy. Warto mieć do tego mokre dłonie i mokry blat. Będzie znacznie łatwiej. Przykrywamy i odstawiamy na pół godzinki. Następnie smarujemy jogurtem i pieczemy w temperaturze dwustu czterdziestu stopni pod przykryciem. Po około piętnastu minutach odkrywamy i rumienimy. Łapię za bielucha i zjem tak, jak lubię najbardziej. Wystarczy bieluch, może trochę soli i można cieszyć się fantastycznym smakiem.